Kochani, jak wiecie, czternastego sierpnia wydajemy nutę. Ja jako Mortalcio, a nie Mortal, więc oczekujcie. Fausti się boi, że jest skończony w internecie, dlatego zobaczycie.
Nie boję, nie wiem.
<laughs> Zobaczycie to czternastego sierpnia, ale dzisiaj zobaczycie też reakcje innych. Zapraszam do oglądania, ale pamiętajcie o czternastego sierpnia, hashtag Mortalcio na...
Na X, na Twitterze, to wszystko dla was, widzowie.
Panowie! Zanim przejdziemy, muszę wam powiedzieć tak. Będziecie musieli ocenić tą piosenkę pod względem kontentowym, wiralowym, jak bardzo oddaje klip i odwzorowaniem y, vibe'u, jaki miała odwzorować ta nuta. Ważne jest, żeby zaznaczyć, że to wszystko powstało w dwadzieścia cztery godziny.
Okej.
Piosenka sama w sobie powstała w sześć godzin.
sześć godzin?
sześć godzin od bitu, po tekst, po nagranie.
To mało. Teledysk?
Teledysk był w resztę czasu, ale był wyjazd, więc on zajął dużo czasu, zobaczycie wszystko co i jak. Coś jeszcze muszę dorzucić?
Ej, jeszcze to, że ja mam znieczulone połowę twarzy i robię dziwne miny.
A jaki ma tytuł?
Jeszcze nie wiemy.
Mortalcio jeszcze nie wiemy.
O!
Ale to jest, Ja chcę zaznaczyć, że to nie jest nuta Mortal, tylko Mortalcio.
jeszcze nie wiemy.
Musicie powiedzieć szczerą opinię. Wiecie, że ta nuta nie będzie topowa, ale tu chodzi, chłopie, o historię.
I nie obrazisz się, jak ktoś powie coś negatywnego.
Nie.
Nie, właśnie o to chodzi.
No to zależy, jak bardzo jest podobna do szkła, jak bardzo do kinderku.
Ani do tego, ani do tego.
Dawaj to, jest się
Dobra. Nie spodziewa. Co się śmiejesz?
Dobra, <laughs> lecimy tu! O Jezus!
To jest kojarzy mi się z Sentino!
Ja chcę tylko powiedzieć, że jak nie oglądaliście odcinka, to jest niewycięty dźwięk, nie A I, tylko...
Co?
No.
Naprawdę? Mega fajne, mega fajne gówno.
A w ogóle ta piosenka, już możecie się domyśleć, będzie w stylu Masno, a Crack House to są maśniutkie mordy.
Tak. Dom biciarzy.
To mi się podoba.
Podjeżdżamy dziś pod ciebie, muza puszczona na full, jakbyśmy grali na scenie.
Fajne!
Czyli teraz disco polo?
Można tak powiedzieć.
Ja będę śpiewać chyba.
Jaka kinia piękna.
Nie będzie sama, łyka się mali dama.
Dobra.
Wiecie już jaki vibe? Nuty?
Vibe Sentino! Welcome to the crack house!
Disco polo!
Źle wyszło.
Stary, przecież to brzmi jak Sentino Lato.
Dobra, nie wstawiałem tej nuty.
Refren, refren, daj refren.
Zatrzymam na razie.
No nie!
Ale poczekaj, bo to właśnie chodzi o pierwszą reakcję.
O Jezu, jaka wielka pucha.
Ej, ale fajne! Ej, mi serio siada! Ale naprawdę mi siedzi! Ale fajne to było. W sensie Tak, tak, rusza się nóżka, normalnie całe ciało się ruszało.
Mnie telepie, mnie telepie.
Fajnie, to taka klubówka.
No nic tu się nie wydarzyło.
Nie no, no disco polo, ale...
Jakie disco polo? No nie aż tak
No disco polo, rymowanki, wiesz, takie dla dzieciaków, no disco polo.
Trochę.
Jeszcze za chwilę powinno być przyjść tu do mnie mała albo coś takiego.
Nie no, nie no, jest fajne, tylko, tylko ale to miało być disco polo, czy nie?
Odzywają się pierwotne instynkty.
Dawaj, jak ładnie ujęte.
Czyli co, git na razie?
Fajne, fajne, jestem ciekaw co dalej.
So far jak jest?
Disco polowo trochę, ale tekstowo nie najgorzej, jakoś tam się to klei lekko, nie?
Jest dobrze, nie no, klei się.
Wygląda jak takie niskobudżetowe klip pierwszy.
To dobrze, bo tak miało wyglądać.
Dobrze, no.
O, fajne.
Jakiś drop teraz.
Kontrakt.
Przygotujcie się!
Co?
Przygotujcie się! Przygotujcie się! Jeżeli gadałem o wiralnym, to o to chodziło!
Dostał udaru, a wy to nagraliście?
Dobra, to jest viral.
O ja pier... Posty, czego ty to zrobiłeś?
Co jest? Zajebiste!
Nie spodziewaliście się?
To jest hit jakiś, kurczę schrupny.
Ale viral, to taniec.
Taniec viral full.
Widzowie, musicie czekać do czternastego sierpnia, żeby zobaczyć, dlaczego Posti tak siedzi. On myśli, że już jest skończony w internecie.
My to takie bungee!
Jeszcze raz!
Czyli dobrze to działa ten taniec.
Zarobiste!
Ej, tego się nie spodziewałem, tak szczerze.
To było tak, pamiętam, że dzwonię do Postiego, mówię: Posti, milion procent mam viral, jeżeli się zgodzisz to zrobić.
A że po prostu wszystko się zgadza zrobić, no to, to jest tego efekt.
Ale że ogólnie to jest y, całość jako parodia, tak?
To, em, tak, można tak powiedzieć.
Tak. Ja się czuję, jakbyśmy się cofnęli do Przejmujemy YouTube i że to jest taka piosenka wtedy nagrana.
Nie, no nie obrażałbym, przejmujemy YouTube.
No i czemu ty się na to zgodziłeś, Posti?
Ale tam się trzęsło fajnie ciałko.
<laughs> Dobrze.
To jest najlepsze, co mnie spotkało dzisiejszego dnia, ten klip. Dosłownie, ja siedzę uchachana tutaj.
Mnie też, ale ja byłam u dentysty.
On też. Mortal Wear, lecimy tu!
Ja pierdolę.
To! To! To szczerze? Najlepsza twoja piosenka.
Jak oceniacie?
Kurde, najlepsza zabawa dzisiejszego dnia dla mnie.
Mi się... Mi się...
A ogólnie tak, viral na pewno. To jest, to, to, to jest pewniak.
Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Kiedy to wychodzi dzisiaj?
W poniedziałek. Potrzebujemy szczerej opinii.
Ale jeżeli chodzi o viral, to nie wiem, czy to jest takie super viralowe.
Myślisz?
No nie wiem właśnie.
To jest, to jest.
Gratulacje, tak. Jestem zobaczony, aż stanę, aż stanę i zacznę.
Gratulacje! Jestem dumny, że jako pierwsi reagujemy, naprawdę, top!
To mam wrażenie, że ma potężną szansę się zwiralować.
Nie no,
to jest takie chwytliwe, jest trochę bekowe, bo jest to trochę bekowe.
Nie no, jest full bekowe.
No jest full bekowe, dobra, <laughs> Nie chciałam urazić.
Nie, nie chciałam urazić, no.
Jest to takie bekowe, więc jakby imo super na TikToka.
Jak to wyjdzie, od razu nagrywam TikToka. I będę jak posty.
O Jezu, ja jestem przekonany, że widzowie, którzy nie wiedzą, o co chodzi, nie mogą się już doczekać czternastego sierpnia, bo naprawdę, jakby puszczając ten numer, nie sądziliście, że to zobaczycie.
Tak. No
tak, mega fajne gówno.
Nie twoje klimaty.
Ja nie mam pojęcia, co się wydarzyło tutaj.
Że to dobrze, bo będziesz chciał jeszcze raz to zobaczyć.
Nie.
Tak. Tak. Jeszcze raz to przeżyjmy.
Nie no, jestem zakochana w Postim, jakby jestem zakochana.
On znika coraz bardziej co minutę. Posti, masz coś do powiedzenia?
Nie.
Moim zdaniem bardzo dobrze wyszedłeś
Nie, przetwarzam wizualnie jeszcze drugi etap tańca.
Jak bardzo buja ta nuta?
Buja bardzo!
Myślę, że buja dziewięć na dziesięć.
To sześć. No dobra, twoja ocena?
Już nie wiem, co ja tu robię.
Oceniasz. Najbardziej krytycznym okiem możesz dać zero.
Nie, to nie jest na pewno zero, bo to tak, tak Kasia mówi, jakbyśmy sobie jechali w aucie i gadali o czymś i to y, leciałoby dalej, to byśmy tego nie skipnęli, no.
O, czyli... A to znaczy, że to jest dobre w razie.
Nie, znaczy to jest przaśne.
No taki był klimat! Takie miało być.
Ej, dobra, bez beki?
osiem siedem, osiem dziewięć, osiem dziewięć.
Nie skipnąłbym.
A chłopie, jak w aucie to bujało, o Jezu.
Jak bardzo są ta buja w skali od jeden do dziesięciu, to tak jakby zapytać, jak gra Chopin, jak bardzo słychać tu pianino.
A.
To po prostu cała ta muzyka buja, nie? To jest dziesięć.
Jeżeli chodzi o vibe, który miało to przedstawiać, vibe Masno, tego oryginalnego Masno, od skali od jeden do dziesięciu, jak jest przedstawiony?
Mocno, mocno. I głosy też macie tak bardzo podobnie zmiksowane jak chłopaki z Masno.
No, oddaję to ten klimat. Tu dałbym stary dziewięć i pół.
No, dziewięć i pół zdycha.
No, nawet poddychę, bo no, na pewno będzie wiralem.
Taniec największy.
Na pewno będzie wiralem, pytanie czy pozytywnym, czy negatywnym.
Taniec.
Nie no, chłopie, patrz, popatrz na niego. Pozytywnym.
No, brakuje na pewno kominiarek.
I czerwonego koloru.
Tak.
Ale też nie chcieliśmy iść tak, wiecie, typowo.
Tak.
Tak, tak, tak.
A kolory były różne.
Tak, były.
Ten vibe.
Bardzo, bardzo.
Oddaję bardzo, no ba bardzo oddaję ten vibe.
Mi się jeszcze trochę z Sentino kojarzy, ale...
No bo to Sentino też,
Też, też.
Są to są te sami ci sami producenci.
Krakau zrobi, nie? A oddał klimat tego pierwszego Masno?
Nie.
Nie, zupełnie.
Nie?
Według mnie nie.
Coś ty.
Całkiem inny vibe piosenki.
Nie, to...
Serio?
To, ja musia, to jak ty próbowałeś nastawić, to może, ale w ogóle nie.
To nie jest odwzorowanie Masno, tylko vibe.
Vibe.
No to vibe jest, moim zdaniem, na osiem.
Taka ós... O, wie- ósemka, to samo chciałem powiedzieć.
Jeżeli chodzi o klip.
Gdyby tam nie było Postiego, to cztery.
A z Postim?
A z Postim dodaję.
Ale to specjalnie, to tak jest.
Jakby
Klip jest taki fajnie zrobiony na chaotycznie.
Specjalnie cringe'owo.
Tak. Mocna, też mocna ósemka.
Fajnie się to ogląda w sumie, Takie, taka historia trochę pokazana, tak, tak
No,
No, ale to jest klip, nie?
bez beki, nie?
No.
No mi się najbardziej jakby moment, gdzie, gdzie Posti tańczy w różnych miejscach, gdziekolwiek, to oddaje najbardziej.
Nie mogę się doczekać, aż to zobaczycie, widzowie. Na ile oceniacie wiralność tego kawałku?
jedenaście, nawet nie ma co gadać.
No.
Jakby ultra mocny potencjał na viral. Będzie mnóstwo ludzi, co będą tańczyć ten taniec. Ultra
A ty to zacząłeś.
Co? czternastego sierpnia się kończy w internecie.
Dobra. Jest cringe czy nie?
Nie, zero cringe'u. Zero Aha.
Dobra, ciebie to nie ma co pytać. Widzowie, wyczekujcie czternastego sierpnia, let's go!